Idziemy równo. Ładnie, siad. Rączka do nawęszenia. Szukaj. Szukaj. Tak, brawo! Dobra laska, pięknie! I odkładamy, dziewczyneczko.
Tak, siad, siad. Czekaj.
Brawo! I równaj, idziemy dziewczyneczka.
Ładnie dalej.
Siad.
Siad.
Tak, rączka. Wąchaj. Szukaj, szukaj.
Szukaj, szukaj, szukaj.
Tak, tak, brawo!
Dobrze! Świetnie!
No, super laska, tak jest.
No pięknie, pięknie.
Dobra dziewczynka, pięknie.
Teraz siad.
Tak, i odkładamy. I równaj, idziemy do kijeczku. Rączka. Wąchaj.
Szukaj, przynieś, przynieś.
Szukaj.
Szukaj, szukaj.
Szukaj. Tak, szukaj. Tak, brawo!
Dobrze! Ślicznie, ślicznie.
Pięknie, dziewczynko! Super laska! No! Cudownie! Odkładamy patyczka, równaj, idziemy dalej. Tak, wąchaj. Szukaj. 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 Tak! Dobrze, dawaj laska! Pięknie! Superancko! Bardzo ładnie. Odkładamy, idziemy na zgubę. Tam mamy zgubę. Szukaj zguby. Szukaj. Szukaj zguby. Szukaj. Szukaj. Tak, troszeczkę pancia idzie do przodu. Szukaj zguby. Szukaj. Szukaj zguby. Szukaj. To jest jej? Brawo, dziecko! No brawo! No piękniście! Dobra!
Roxy, do mnie. Do mnie.
Ona jest tak grzeczne dziecko. To naprawdę. Siad.
Moje rzeczy wszystkie masz do jedzenia.
Proszę, rączka.
Ja to czuję, ale jak wyjdę z domu, to bo teraz
Brawo! Brawo! Pięknie! No, cudownie! Wkładamy. Raz.
Szukaj szmatkę, przynieś szmatkę. Szukaj.
Dobrze, ślicznie, pięknie, chodź, ale przynieś szmatkę, przynieś szmatkę, przynieś, chodź, przynieś szmatkę, przynieś. Dobrze, ślicznie, ślicznie. Wąchaj, wąchaj, przynieś skarpetkę, przynieś, szukaj skarpetki, szukaj, szukaj, dobrze, dobrze. Szukaj, szukaj. Dobrze, ślicznie. Piękna Roxia, kochana, jak pięknie, ślicznie przyniosła, ślicznie.